Zakaz sprzedaży w niedzielę nie będzie miał wpływu na sprzedaż produktów pierwszej potrzeby. Żywność zostanie kupiona w pozostałe dni tygodnia, ale sprzedaż produktów, których nie musimy kupić, na przykład kolejnej marynarki albo sprzętu sportowego, nie zostanie przeniesiony na pozostałe dni. Najbardziej spadnie sprzedaż w centrach handlowo-usługowych, ponieważ niektóre sklepy ponad dwadzieścia procent sprzedaży tygodniowej mają właśnie, osiągają właśnie w niedzielę. Oceniamy, że kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy ludzi w skali kraju może utracić pracę. Mam na myśli nie tylko handel, ale również obsługę handlu, ludzi, którzy sprzątają galerię, którzy ją chronią, którzy sprzedają tam usługi, na przykład posiłki. Warunki, w jakich dokonujemy zakupów, bardzo się poprawiły dzięki ogromnym inwestycjom. Centrum handlowo-usługowe kosztuje trzysta, nawet sześćset milionów złotych. Mam na myśli budynki z wyposażeniem. Jeżeli kapitał w nie zainwestowany będzie pracował o czterdzieści dni w roku mniej po wprowadzeniu zakazu w niedzielę, to oczywiście przełoży się to na ceny, ponieważ do jakiegoś stopnia spadną zyski inwestorów, ale częściowo zostanie to przeniesione na konsumenta. Innego sposobu nie ma.
W obecnym projekcie zapisany jest brak możliwości wszelkiego rodzaju prac w sortowniach, w magazynach, nawet do szóstej rano w poniedziałek. Jest to właściwie nie do pomyślenia dla branży przewoźników, dla branży logistycznej, która jest powiązana ściśle oczywiście z retailem. I tutaj no, problemy z dostarczaniem chociażby przesyłek do centrów handlowych, do sklepów, do wszelkiego rodzaju właściwie jednostek handlo-, handlowych będą olbrzymie. Według szacunków Polskiej Rady Centrów Handlowych widzimy, że będzie, będą też skutki negatywne dla budżetu. Jeżeli ograniczenie całości sprzedaży w centrach handlowych, która jest szacowana na rocznie około sto osiem miliardów złotych, powiedzmy, że niedziele ważą dwanaście procent, jeżeli mówimy o liczbie, o liczbie dni w roku, to tutaj zakładając nawet dużo mniejsze wagę w przypadku obrotów, załóżmy sześć procent, to tak patrząc, same straty na przychodzie z V A T u ze względu na mniejsze obroty, to, jest, to są szacowane na ponad jeden przecinek dwa, półtora miliarda złotych. I takie podobne szacunki również dokonało P W C w raporcie dotyczącym handlu z zeszłego roku.